Kolejna aktualizacja. No, praca na dzisiaj skończona, już mam dość. Ziemia nawieziona, stelaż ładnie stoi. Tutaj karton pod spodem. Niech sobie to teraz ładnie gnije. Przy okazji jeszcze wpadł kolega. Zrobił porządek z moimi hektarami. <laughs> Teraz yy, mam taki plan, żeby wysiać tu poplon. Mam taką mieszankę. Yy, to tutaj jak podrośnie tam na trzydzieści parę centymetrów, to znowu kolega przyjedzie glebogryzarką i to wyrówna. I tak ze trzy razy w tym roku postaram się wyprać, yy, wysiać, przepraszam. I zobaczymy, czy ta ziemia się poprawi. No co jeszcze? No jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Kupa roboty. Wszystko zrobione, trochę jeszcze drewna takiego się nazbierało, będzie do przepalania w kominku. Super, super, naprawdę super. Teraz tylko sadzonki już tam e, sobie rosną w tej drugiej, tamtej drugiej cieplarence. Tam mają ciepło. No dziś na te przymrozki, co mają przyjść niedługo. Kupiłem taką małą nagrzewnicę za pięćdziesiąt złotych bodajże. Tak na wszelki wypadek, żeby już nie zniweczyć tego, co kosztowało mnie tyle pracy. No i później, jak już podrosną, będziemy przesadzać tutaj. Do tej pory nie będę zakładał na razie folii. Niech to się wietrzy, żeby tam żadne grzyby się nie urodziły w środku przez ten czas. A nic tu na pewno nie będzie. Dobra, tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Pozdrawiam.